Wyjeżdżamy rano z Nowego Sącza i po godzinie dojeżdżamy do Szczawnika. Miejscowość ta powstała w 1575 roku, ale pierwsze wzmianki o niej pochodzą już z 1288. Pierwszy fragment podejścia wiedzie szeroką drogą przez las około pół kilometra. Po przejściu tego odcinka droga odbija w stronę potoku, który zachwyca nas wieloma kaskadami. Od tego miejsca podejście robi się lekko stromsze. Po drodze mijamy skałki, na których robimy krótką przerwę. Został tu ustawiony krzyż. Na skałkach są wyznaczone trasy do wspinaczki. Idziemy dalej doliną przez liczne mostki na potoku. Cała dolina ma długość około 11 km.
Po chwili wychodzimy na szeroki plac. Znajduje się tu wiata zwana Betlejemką. Odpoczywamy tu chwilę, a następnie ruszamy dalej czerwonym szlakiem, który wiedzie do rezerwatu Żebracze. Gdybyśmy kontynuowali spacer doliną, doszlibyśmy do Bacówki nad Wierchomlą. Rezerwat Żebracze został utworzony 11 grudnia 1995 roku. Zajmował wówczas powierzchnię prawie 45 hektarów. Rezerwat ma na celu ochronę żyznej buczyny karpackiej oraz kwaśnej buczyny górskiej. Znajdziemy w nim małe wychodnie skalne. Podejście nie jest bardzo strome, a my i tak sprawnie nabieramy wysokości. Idziemy to w lewo, to w prawo, przechodząc przez 5 dolinek. Dochodzimy do czarnego szlaku biegnącego też ze Szczawnika przez Kotylniczy Wierch. Od tego miejsca podążamy czarnym szlakiem, który obchodzi wierzchołek Wielkiej Bukowej.
My jednak postanawiamy odbić lekko w lewo na grzbiet. Po przejściu zarośniętą drogą wychodzimy na szczyt Wielkiej Bukowej. Jest to drugi najwyższy szczyt pasma Jaworzyny Krynickiej i 14. Beskidu Sądeckiego. Znajduje się na bocznym grzbiecie odbiegającym od szczytu Bukowa. Nazwa wzięła się prawdopodobnie od porastających jego zbocza buków. Dawniej nie był zaznaczany na mapach. Robimy tu dłuższą przerwę i ruszamy dalej grzbietem, a następnie odbijamy w prawo z powrotem do szlaku. Po dojściu do szlaku idziemy nim aż do przełęczy Bukowa. Po dojściu na przełęcz ruszamy głównym szlakiem Beskidu Sądeckiego, znakowanym kolorem czerwonym. Podejście nie jest bardzo strome, a my idziemy już głównym grzbietem.
Po chwili dochodzimy do zielonego szlaku prowadzącego do schroniska pod Jaworzyną Krynicką, a następnie do Czarnego Potoku. My idziemy jeszcze na wierzchołek Jaworzyny Krynickiej po bardzo stromym podejściu. W końcu jednak udaje nam się zdobyć szczyt. Jest to najwyższy szczyt pasma Jaworzyny Krynickiej i dopiero 13. Beskidu Sądeckiego. Od 1997 roku kursuje tu kolej gondolowa, przez którą w sezonie letnim na szczyt wyjeżdża duża ilość ludzi. Zimą dostępne jest tu 14 km tras narciarskich, w tym najdłuższa w Polsce oświetlona trasa. Na szczycie stoi karczma, kilka bufetów i 40-metrowy przekaźnik. Robimy tu dłuższą przerwę i schodzimy w dół czerwonym szlakiem. Z początku zejście odbywa się szeroką drogą.
Po przejściu pod kolejką szlak odbija w prawo w wąską, stromą ścieżkę. Po chwili dochodzimy do zielonego szlaku, a następnie do Diabelskiego Kamienia. Jest to pomnik przyrody nieożywionej. Ma wysokość około 5 metrów i zbudowany jest z piaskowca. Pochodzenie kamienia owiane jest legendami. Według jednej z nich żył kiedyś rycerz z Muszyny, który zakochał się w jednej z krynickich pasterek. Jednak ojciec rycerza nie chciał zgodzić się na ślub, ponieważ była ona biedna. Kiedy król wezwał na wyprawę wojenną, wysłał na nią syna, myśląc, że zapomni o ubogiej ukochanej. Gdy po wyprawie rycerz wracał w rodzinne strony, na górze parkowej w Krynicy napadli go zbójcy. Jęki rannego usłyszała pasterka pasąca w pobliżu owce. Zobaczywszy ukochanego, uklękła i zaczęła się modlić do Matki Boskiej, prosząc o jego uzdrowienie. Wielkie było jej zdziwienie, gdy zobaczyła wypływające tuż obok źródełko. Obmyła w nim rany rycerza i ten wnet ozdrowiał, a ojciec zgodził się na małżeństwo syna z biedną pasterką. Kiedy diabły usłyszały o istnieniu w Krynicy cudownego źródełka z życiodajną wodą, postanowiły je zniszczyć. Jeden z nich podniósł stad potężny kamień, aby go na nie zrzucić. Jednak zapiał kogut, a diabeł przestraszony upuścił kamień. Leży on tam do dziś. My idziemy dalej, odbijając na szlak zielony prowadzący po najtrudniejszej trasie narciarskiej. Po chwili wchodzimy w las.
Schodzimy do Czarnego Potoku stromą, błotnistą ścieżką. Tu wsiadamy do busa jadącego do Krynicy. Cała trasa z przerwami zajęła nam ponad 5 godzin i przeszliśmy 14 km. Wszystkie przydatne linki i informacje pozostawiam w opisie. Zachęcam również do subskrypcji kanału.